Zapraszam na muzyczne kalendarium. W Zdrojowym Teatrze Animacji w Cieplicach 22 lutego o godzinie 19 wystąpi zespół Torkido i przeniesie słuchaczy na przedmieścia Urugwaju i Argentyny w rytmie tanga. Z kolei w Teatrze Miejskim w Jaworze odbędzie się jubileuszowy koncert Eleni z jej największymi przebojami już 22 lutego o godzinie 18. Legendarny zespół Stare Dobre Małżeństwo z kręgu pieśni poetyckiej i ballady folkowej w Polsce wystąpi 22 lutego o godzinie 19 w Bolesławieckim Ośrodku Kultury. 22 lutego o godzinie 19 Biorezydencja w Świeradowie Zdroju zaprasza na koncert Dikandy grającej world music. W ich utworach usłyszymy brzmienia bałkańskie i cygańskie. W Filharmonii Dolnośląskiej odbędą się dwa wydarzenia muzyczne. 23 lutego o godzinie 19 baśnie dźwiękiem opowiedziane, a 26 lutego o godzinie 18 spektakl baletowy Jezioro Łabędzie. Fani muzyki króla popu mogą odwiedzić Klub Kwadrat w Jeleniej Górze podczas Michael Jackson Night. Start 23 lutego o godzinie 20. Legnickie Centrum Kultury zaprasza 23 lutego o godzinie 18 na koncert zespołu Trubadurzy, a 24 lutego o godzinie 19:30 na występ punkowego zespołu z Czech Ósme Doma. 24 lutego o godzinie 19 w miejscu wielu sztuk w Łomnicy odbędzie się koncert wokalistki i multiinstrumentalistki Karoliny Tus z zespołem. Ostatnie wydarzenie, zaplanowane na 25 lutego o godzinie 18, to koncert w ciemni Patrycjusza Gruszeckiego, nowatorski projekt, podczas którego odbiorcom wyostrzy się zmysł słuchu wśród otaczającej ich ciemności.